Partnerami tego odcinka są Akademia Progress, kursy online w obszarze zarządzania jakością oraz optymalizacji procesów. Promotion V. Tworzymy i prowadzimy Twój firmowy kanał na YouTubie. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z jego treściami. Linki do partnerów odcinka, naszych szkoleń oraz usług dostępne w opisie wideo. Cześć, witam Cię w naszym kolejnym odcinku, w którym będziemy mówić sobie o bezpieczeństwie informacji oraz normie I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, czyli właśnie normie, która zawiera wymagania dla systemów zarządzania bezpieczeństwem informacji. W dzisiejszym odcinku chciałbym troszkę odszyfrować sam termin bezpieczeństwo informacji. Dlatego też dzisiejszy odcinek jest bardzo dobrym odcinkiem dla każdej osoby, która w ogóle nie miała do tej pory styczności z bezpieczeństwem informacji, która nie bardzo wie, w co właściwie chodzi w tym terminie bezpieczeństwo informacji, czego on dotyczy oraz w jaki sposób odnosi się on właśnie do systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji w oparciu o normę I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Więc jeżeli również znasz kogoś lub chcesz komuś powiedzieć o tym, czym jest bezpieczeństwo informacji, na przykład koledze, koleżance z pracy, przełożonemu szefowi firmy, to warto podesłać mu właśnie ten odcinek, w którym postaram się wyjaśnić w ogóle, czym jest bezpieczeństwo informacji oraz czy warto wdrażać system bezpieczeństwa informacji właśnie w Twojej firmie lub instytucji. Oczywiście zanim przejdziemy do tematyki dzisiejszego odcinka, to jeżeli interesują Cię tematy związane z systemami zarządzania bezpieczeństwem informacji, z normami z serii dwadzieścia siedem tysięcy oraz z, ogólnie mówiąc z tematyką bezpieczeństwa, to warto subskrybować nasz kanał. Dobrze, przejdźmy zatem do dzisiejszego odcinka. Bezpieczeństwo informacji. Czym właściwie jest? Natomiast muszę Ci powiedzieć na początku, czym na pewno nie jest. Bardzo często termin ten kojarzony jest z cyberbezpieczeństwem i jest to ogromny błąd. Dodatkowo, jeżeli mówimy o bezpieczeństwie informacji, też wiele osób od razu widzi tutaj synonim OK, jest to coś dla informatyków, dla programistów, dla osób z zakresu I T, co jest kompletnym błędem. Oczywiście Cyberbezpieczeństwo jest jednym z elementów bezpieczeństwa informacji. W wielu firmach, w wielu organizacjach może być nawet kluczowym obszarem, tym takim filarem systemu bezpieczeństwa informacji. Natomiast pamiętaj, że nie jest to tożsame, ponieważ informacje mogą być kompletnie analogowe, oderwane od systemów I T. Informacją jest każda przetworzona dana. Natomiast nośnikiem informacji może być zarówno kartka papieru, może być człowiek, ponieważ my też przyswajamy informacje i potrafimy je zakomunikować, przechowujemy je w naszej głowie. Czyli można powiedzieć kolokwialnie, że też jesteśmy nośnikiem informacji. Proces może być oczywiście również elementem przetwarzającym informacje, czy nawet infrastruktura fizyczna. Dlatego też bezpieczeństwo informacji to bardzo szeroki termin i odnosi się do wielu aspektów. Odnosi się do każdej przetworzonej danej, którą przetwarzamy w naszej firmie. To mogą być informacje o pracownikach, to mogą być informacje o klientach, o kontrahentach, to mogą być informacje o działalności naszej firmy, czyli know-how, to mogą być wyceny, kontrakty, parametry na przykład procesów produkcyjnych, przemysłowych, usługowych, czyli jak widzisz, informacją na przykład może być temperatura pieca hutniczego, która może wpływać na to, jak funkcjonuje proces przemysłowy. Czyli informacje musimy brać jako bardzo szeroki termin. Natomiast mówiąc o bezpieczeństwie informacji, mówimy o zabezpieczeniu właśnie każdej informacji, ale pod kątem tak naprawdę trzech atrybutów. Ponieważ aby nasza organizacja, nasza firma lub instytucja mogła skutecznie wykonywać swoją pracę, mogła działać i zachowywać tak zwaną ciągłość działania, musi zapewnić dla informacji, które przetwarzamy wewnątrz, po pierwsze, ich poufność, oczywiście od razu nadmienię nie dla wszystkich, bo mamy takie informacje, które nie są i nawet nie powinny być poufne, jak choćby informacje marketingowe. Natomiast dla tych, które uznajemy, że powinny być poufne, czyli nie wychodzić poza obszar upoważniony, poza dostęp do osób, które mają do nich upoważnienie, powinny być poufne. Drugi atrybut to integralność, czyli musimy pracować na informacjach, które są prawdziwe i autentyczne. No jeżeli nasze informacje, choćby wspomniana już temperatura pieca hutniczego, nie będzie autentyczna, czyli jakiś element monitorowania będzie nam wskazywał na fałszywy, fałszywą daną, to ta fałszywa dana nie będzie dla nas autentyczną informacją i może to doprowadzić właśnie do przerwania ciągłości działania procesu. I trzeci atrybut to dostępność. Informacje powinny być dostępne dla odpowiednich osób wewnątrz firmy oraz na zewnątrz, na przykład dla klientów, kontrahentów, ale tylko wtedy, kiedy jest to adekwatne do wykonania jakiegoś działania. Czyli mamy te trzy atrybuty. Można szeroko powiedzieć, że bezpieczeństwo informacji składa się z takich czterech obszarów. To jest właśnie cyberbezpieczeństwo, bezpieczeństwo organizacyjne, czyli zasady postępowania z informacjami, bezpieczeństwo fizyczne, czyli mówiąc kolokwialnie, żeby ktoś nie przyszedł i nam nie wyłączył wtyczki od na przykład naszego systemu I T, oraz bezpieczeństwo zasobów ludzkich, czyli powiedzieliśmy sobie, że człowiek też przetwarza i przechowuje informacje, powinniśmy też dlatego budować świadomość w tym obszarze. Bezpieczeństwo informacji to również element systemu zarządzania. I tutaj właściwie nie musimy wyważać drzwi, nie musimy wymyślać koła na nowo, ponieważ mamy już różnego rodzaju standardy, wytyczne, w większości międzynarodowe i taki oczywiście najbardziej znany standard to I S O dwadzieścia siedem tysięcy, a raczej cała rodzina, ponieważ standard, który zawiera wymagania systemowe, to norma I S O I E C dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Natomiast oczywiście w tym obszarze mamy wiele norm wspomagających. Dlatego też warto bezpieczeństwo informacji usystematyzować i ustandaryzować. Dlaczego? O tym powiem za chwilkę. Jak wiemy, informacje, które przetwarzamy, mogą mieć różną wartość dla nas oraz różne klasy. Co znaczy, że informacja może mieć różną wartość? Przykładowo, informacja o tym, jak wyceniamy nasze kontrakty, może mieć dla nas wartość krytyczną, ponieważ gdyby taka informacja wypłynęła do naszej konkurencji, to nasza konkurencja mogłaby to wykorzystać pod kątem właśnie negatywnego wpływu na nas, przejąć nasze kontrakty, naszych klientów. I wiele mamy informacji, które są dla nas krytyczne, choćby są to dane osobowe, które powinniśmy chronić. Jest to właśnie nasze know-how, czyli model biznesowy, to jak działamy, nasze zasady postępowania. Są to oczywiście informacje o naszych klientach, o naszych kontrahentach, kontrakty, wyceny, zamówienia. Jest to krytyczne dla funkcjonowania w ogóle naszego biznesu. Zabezpieczenia tych informacji, czyli to, w jaki sposób my je zabezpieczamy oraz same informacje o zabezpieczeniach. Wyobraź sobie, że dzisiaj wyciekają poza naszą organizację wszystkie informacje, jak mamy zabezpieczony nasz system I T, jak mamy zabezpieczone nasze dokumenty, informacje i tak naprawdę każda osoba, wiedząc, jakie mamy zabezpieczenia, w prosty sposób może ułożyć scenariusz obejścia tych zabezpieczeń. Dlatego to też jest dla nas pewnego rodzaju krytyczna informacja.
Dlatego też powiedziałem o klasach informacji. Informacje powinniśmy w naszej organizacji podzielić sobie na klasy. Oczywiście tych klas może być bardzo dużo. To może być prosty podział na przykład na informacje poufne oraz informacje ogólnodostępne. Może to być bardziej skomplikowany podział. Natomiast po to grupujemy sobie te informacje, aby wiedzieć, w jaki sposób podejść do ochrony konkretnej grupy, jaki jest nasz priorytet i co my właściwie chcemy chronić, a co niekoniecznie lub co może być udostępniane na zewnątrz. Więc właśnie w, w tym zakresie możemy sobie odpowiedzieć, po co nam system zarządzania bezpieczeństwem informacji. Właśnie po to, aby nasza organizacja była bezpieczna, mogła funkcjonować. Dzisiaj informacja nie tylko w świecie biznesu, ale ogólnie w całym świecie jest jednym z najbardziej wartościowych aktywów. Kto ma informację, ten wygrywa. Szczególnie jest to ważne w biznesie, ponieważ, tak jak już wspomnieliśmy sobie, informacje o naszym modelu biznesowym, informacje o naszych kontraktach, o naszych procesach mogą być tak bardzo krytyczne, że gdyby one wyciekły, to inne strony zewnętrzne mogłyby je bardzo negatywnie wykorzystać na naszą niekorzyść, wpływając nawet na możliwość dalszego funkcjonowania naszej firmy czy organizacji, narażając nas na straty finansowe, straty reputacyjne, kary administracyjne czy utratę zaufania naszych klientów i kontrahentów. Dlatego jest to na pewno duża zasadność, aby przemyśleć i wdrożyć system zarządzania bezpieczeństwem informacji, ponieważ dzięki choćby wspomnianej normie I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden możemy ustandaryzować te procesy bezpieczeństwa i zabezpieczyć dzięki temu informacje, a tym samym całą naszą organizację. Natomiast wchodząc troszkę głębiej, co my właściwie, wdrażając taki system, określamy i zabezpieczamy? Przede wszystkim potrafimy dzięki systemowi zabezpieczyć rodzaje przetwarzania informacji. Wiemy, w jaki sposób odpowiednie klasy, odpowiednie grupy powinny być oznaczane, abyśmy wiedzieli, co możemy na przykład komunikować na zewnątrz, a co nie. Wiemy, w jaki sposób informacje zarówno w formie analogowej, czyli papierowej, ale jak i w formie elektronicznej powinny być przechowywane i zabezpieczone też w odniesieniu do konkretnej grupy informacji. Wiemy, które informacje możemy kopiować oraz w jaki sposób te kopie zabezpieczyć, a których nie powinniśmy kopiować. Wiemy, w jakiej formie i w jaki sposób możemy niszczyć, a ewentualnie jakich informacji niszczyć w ogóle nie możemy, lecz musimy je archiwizować. Oraz wiemy, w jaki sposób my możemy udostępniać informacje, w jakiej formie, do kogo, Czy potrzebujemy na to dodatkowych narzędzi zabezpieczających na przykład w formie kryptografii, czy maskowania, czy pseudonimizacji. Jak widzisz, systemowe podejście potrafi pomóc nam ułożyć odpowiednie zabezpieczenia zarówno dla informacji analogowych, jak i elektronicznych, ale też wdrożyć odpowiednie zasady postępowania. Na końcu tak naprawdę dając nam tą wartość, my, że, że my dzięki temu potrafimy zabezpieczyć nasz biznes, nasze funkcjonowanie, bo przecież na tym nam zależy. System bezpieczeństwa informacji tak naprawdę staje się niczym innym jak elementem zarządzania firmą czy instytucją, ale właśnie w aspekcie zabezpieczenia informacji. Mam nadzieję, że w tym krótkim wideo wyjaśniłem Ci, czym jest bezpieczeństwo informacji, że nie wolno tego utożsamiać wyłącznie z cyberbezpieczeństwem oraz jak ważne są te aspekty procesów bezpieczeństwa oraz w jaki sposób zabezpieczają nasz biznes, nasze procesy, nasze aktywa. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o bezpieczeństwie informacji, o systemach zarządzania bezpieczeństwem informacji, to jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, to warto to teraz zrobić, ponieważ na naszym kanale znajdziesz sporo wideo o tej tematyce, ale też cały czas publikujemy nowe oraz oczywiście przygotowujemy cały czas nowe formaty wideo, które będą dostępne już wkrótce na naszym kanale. A tymczasem dzięki za dzisiejszy odcinek i oczywiście mam nadzieję, że do kolejnego.